Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Dzisiaj mam rzeczy po 5 zł wszystkie i dwie rzeczy dla mojej mamy, reszta dla mnie, dwie sukienki i trzy płaszcze. No, chciałam powiedzieć, że to taka kurteczka jeden, ale nie, to też taki płaszczyk bardziej, bo troszeczkę dłuższy. Także sobie przymierzymy wszystko po kolei. Najpierw mam ochotę zacząć od środka, <laughs> od tego tutaj dla mojej mamy, takiego kożuszka, płaszczyka, bo on troszeczkę jest dłuższy. Tutaj wygląda w ten sposób. Za piątaka naprawdę mega okazja. Zapinany na guziki. Dla mnie będzie trochę przyduży. Zaraz Wam powiem, jaki to jest w ogóle rozmiar. Wydaje mi się, że to było 38. Z tego co pamiętam? Tak, 38, dobrze zapamiętam. Oczywiście jest to poliester, jest to sztuczny materiał. Także mierzymy sobie ten kożuszek. Będzie, tak jak mówiłam, trochę na mnie przyluźny. Pewnie podejrzewam, że byłby taki, wiecie, jak oversize'owy, ok. No ale no moja mama będzie idealny, także lepiej po prostu jej to oddać, żeby miała fajny. O, myślę, że, wiecie co, myślę, że jak on by był taki, chciałabym go nosić rozpiętego, to wyglądałby ok. Dopiero będzie widać, że jest przyduży, jak ja bym go zapięła. No tak, chociaż nie, też by było widać, ale pokażę wam go tak, jak on wygląda, no ale wiecie, miejcie na uwadze, że na mojej mamie będzie wyglądał lepiej. Widać, jaka jest długość, widać, jaka jest długość. Tutaj on jest zapinany tutaj na guziki, także też fajnie. Mam podobne dwa płaszcze z Mohito. Jeden jest na zamek. Kołnierz jest troszeczkę cieńszy, a drugi mam właśnie taki szlafrokowy. No i tak jak ten na zamek jest fajny, tak ten szlafrokowy no jest niby ciepły, bo ten materiał jest taki dosyć ciepły, nie przepuszczający powietrza, także no sprawdza się zimą. Ale no tutaj to wszystko mi się rozchodzi <laughs> przez to, że nie ma guzików, a tutaj jest właśnie ten fajniejszy, bo jest zapinany. Że tak on wygląda. Całkiem, całkiem fajny moim zdaniem. Wiecie, jak za piątaka naprawdę okazja. Kolejny płaszczyk też dla mojej mamy, tak można pokażę wam dla mojej mamy. Tutaj taki bardzo... I właśnie nawet patrzę, że w podglądzie kolor wygląda tak jak w rzeczywistości, bo on jest taki nietypowy odcień beżu, taki bardzo chłodny, nieciepły. I nawet wygląda ok <laughs> w tym podglądzie. Wydaje mi się, że też było 38, nie 42, nie wiem, tylko sobie mówiłam, że 38. Ale wydaje mi się, że powinien być dobry na moją mamę, najwyżej jako właśnie taki luźniejszy. Też Wam tak, wiecie, pokażę na sobie mniej więcej, jak on wygląda. Przymierzymy sobie razem. Ten tutaj paseczek jest od spodu w sumie <laughs> zależy jak to się założy. Z jednej strony jest pomarańczowy, z drugiej strony właśnie jest taki zwykły. Ale poza tym paskiem, a nie, tutaj też ma, przy rękawkach też ma właśnie od spodu pomarańczowe, także można w sumie na dwie strony to przykładać. Nie wiem, jak ta moja mama uzna. Ja powiem szczerze Wam, że bardziej by mi się podobał bez tego pomarańczowego, ale nie wygląda źle z tym pomarańczowym, zresztą ja tego <laughs> nie będę nosiła. Mojej mamie się podoba. Także okej, bo już jej pokazywałam. Zdjęcie jej wysyłałam, ale jeszcze nie mierzyła. No to jeszcze, jakby już przymierzyła, to by pewnie wzięła do siebie. A jeszcze nie było okazji właśnie jej przekazać. O, zaraz mi to ucieka.
To nieraz Wam mówiłam, że ja takich cieniutkich płaszczyków, właśnie jak ten, bo tamten jest ciepły, to tak średnio lubię, bo ja nie mam okazji ich nosić tak naprawdę. Ja jestem jednak zmarzluch, lubię taki cieplejszy płaszcz, a to jest taki, wiecie, typowo wiosenny. No, w sumie przymierzę go, ale podejrzewam, że dużo straci, bo to jest nie na mnie rozmiar. No, mniej więcej widać, jaki można płaszczyk, wiecie, trafić w lumpku. Chociaż wiecie co? Chociaż tak naprawdę teraz jest tyle tych <laughs> oversize, chociaż nie, rękawy nie, bo chciałam powiedzieć, że tak tutaj to wygląda tak bardziej jak oversize na mnie i też nie byłoby źle, ale tutaj w tych rękawach widać, że to <laughs> nie jest oversize. No a tak na moją mamę będzie dobry, bo wygląda całkiem ładnie. Też wam tak z tyłu też, jak mniej więcej on jest, jaki ma fason. Myślę, że całkiem, całkiem fajny. No i kolejny płaszcz to już jest dla mnie. I powiem wam, że tak już się trochę przymierzałam do takiego płaszcza. W ogóle jak będę go mierzyła, to będę musiała was trochę w dół wziąć, bo jest dłuższy i nie będzie go całego widać. A chcę wam go całego <laughs> pokazać oczywiście. Wygląda w ten sposób. On nie jest jakiś super gruby, ale też nie jest taki cieniutki jak tamten. I już od dawna tak trochę miałam ochotę na jakiś beżowy płaszcz, ale beżowy to nie jest taki mój kolor, który bardzo <laughs> lubię na co dzień. I wiedziałam, że tego płaszcza nie będę za często nosiła. I powiem wam szczerze, że tak trochę mi było <laughs> szkoda kasy. Dlatego właśnie tak liczyłam, że po prostu jak trafię w lumpku, to trafię w lumpku, będę miała taki płaszcz, a jak nie trafię w lumpku, no to się obędę. <laughs> Takie miałam do tego podejście. No i trafiłam. Wolę bardziej takie typowo taliowane, ten jest taki prosty, to jest rozmiar 36, ale wiecie co, jak już jest za 5 zł, to może być nawet prosty i też planuję go raczej nosić z paskiem, bo nie wiem, jakoś nie podobały mi się na mnie płaszcze właśnie takie proste, wolę typowo taliowane albo szlafrokowe, tylko właśnie jak z tyłu ma też taki dosyć duży ten rozporek i właśnie tutaj to, jak już właśnie mierzyłam go, bo byłam <laughs> ciekawa, od razu jak go przyniosłam, to go mierzyłam, no bo wiecie, płaszcz to nawet bez prania można przymierzyć. I właśnie tutaj to wygląda ok, jak jest właśnie luźno ten płaszcz, ale jak zakładam pasek, to tutaj to zaczyna, wiecie co, tak wisieć i zastanawiam się właśnie, czy to jakoś wypróć, bo podoba mi się właśnie albo w wersji po prostu niezapiętej, luźno, tak, ale to też jest takie niepraktyczne i bardzo rzadko <laughs> będzie mi wygodnie tego nosić. A znowu jak zakładam pasek, gdzie mi się podoba właśnie z paskiem takim zwykłym, to tutaj to wisi. Także zastanawiam się właśnie, czy to wypróć, czy po prostu go sobie zostawić i nosić po prostu, kiedy nie będzie chłodno, kiedy będę tak, wiecie, nie będę za dużo przebywała na zewnątrz, rozpięty. Także tu się jeszcze zastanawiam, ale ogólnie jestem, powiem Wam, że zadowolona. W tej cenie jestem zadowolona, bo tak jak mówię, no to nie jest taki płaszcz, który ja bym jakoś nosiła <laughs> super często, więc tak naprawdę dla mnie byłaby strata pieniędzy, jakbym kupiła sobie droższy taki. Trochę oglądałam Oglądałam na jakichś wyprzedażach te płaszcze, ale tak żaden aż tak mi nie wpadł w oko, żebym była pewna, że będę go chciała częściej nosić, więc nie było sensu. Także zaraz Was tutaj zniżę i <laughs> obejrzymy sobie, jak on wygląda na mnie. No i tak wygląda ten płaszcz, tak jak mówiłam, musiałam trochę zniżyć, jestem bez głowy, teraz do Was mówię, no ale się inaczej bym nie zmieściła, to jeszcze założyłam sobie botki, bo jakoś tak dziwnie mi wyglądał ten płaszcz właśnie bez butów, jak miałam założony. Jeszcze schowam te rękawy, bo ja zawsze lubię takie dłuższe sweterki, jeszcze takie sobie zaciągam, <laughs> jak siedzę w domu. Zaraz tutaj, bo tak jak czarny z czarnym, to tak się nie rzuca w oczy, jak są jakieś takie kolory, to później widać. Także wezmę w ten <laughs> sposób i schowam. Podoba mi się ten płaszcz, właśnie tak jak jest rozpięty, mi się podoba. Także wam zaraz z tyłu też go, znowu sobie do przodu. Także w ten sposób wygląda. I tak jak to jest to właśnie ok, ale Wam pokażę, bo jak jest zapięty tak normalnie, to też jest ok. Zaraz pokażę, jak wygląda z przodu zapięty, ale jak wezmę sobie to jakimś paskiem tak normalnie, bardziej ściągnę, no to tu wtedy wisi. I tak zastanawiam się właśnie, czy to po prostu nie otwór, jeszcze muszę tu poprzyglądać się dokładnie, jak on jest wszyty. Czy się da, czy się nie da. Jeżeli się nie da, to po prostu go zostawię w ten sposób, jeżeli da się to odciąć, to będę nosiła ze zwykłym paskiem, no bo wygląda tak. I wygląda to ok, ja wiem, <laughs> ale po prostu jakieś mam takie preferencje płaszczowe, żeby jednak tutaj coś było tak bardziej tak <laughs> jednak. Ale tak to jest ładne, wiecie co, za 5 zł naprawdę jestem zadowolona, nie ma co narzekać w takiej cenie. Bardzo, bardzo fajny płaszcz. I się cieszę, że udało mi się go trafić w takiej cenie, bo to naprawdę mega okazja moim zdaniem. Teraz tak patrzę na niego w podglądzie i naprawdę wygląda super. I też powiem Wam, że on nie jest jakiś zniszczony, a to jest po prostu poliester, tak? Nie jest to jakaś super jakość i nie ma jakoś tutaj, wiecie, zmechacone czy coś. A ciężko o płaszcze właśnie jasne w lumpkach, które nie miałoby jakichś takich bardziej śladów jednak noszenia. Bo prawda jest taka, że no ten materiał nie jest jakiś super trwały i troszeczkę i porobią się jakieś właśnie takie kłaczki. Kolejną rzeczą jest taka sukienka z Reserved w rozmiarze S, mi się udało trafić. Taki dosyć luźny fason i tak jak właśnie mówiłam Wam, że ja nie lubię płaszczy takich luźnych, oversize'owych, tak sukienki lubię, nie wiem dlaczego, jakoś tak, nie wiem, nawet nie umiem <laughs> tego określić dlaczego, ale sukienki mi się podobają na mnie, a płaszcze nie. A znowuż na kimś mi się podobają zarówno sukienki, jak i płaszcze i ogólnie oversize'owe ciuchy, nie wiem. <laughs> Nawet nie umiem tego określić dlaczego, ale właśnie tak mam po prostu. I tutaj jest taki właśnie bardzo koronkowy ten materiał. I to jest taka grubsza, cięższa koronka, nie taka łatwa do zahaczenia, także fajnie, to będzie takie porządniejsze. Tutaj są gumki przy rękawach, całkiem fajna, także zaraz sobie przymierzymy, bo tak jak na podglądzie to widzę, że za bardzo tego nie widać, a tak jak na mnie to zobaczycie dokładnie fason. Jest tam, myślę, że na pewno się u mnie sprawdzi, taka zwykła sukienka na pewno będzie dobra. Nie mierzyłam jej jeszcze, bo w sumie byłam pewna, <laughs> że będzie dobra. Także przymierzymy sobie razem ogólnie, jak wygląda, ale myślę, że będzie ok. No i tak wygląda ta sukienka. Jedyne, co mam do niej takie ale, to te rękawki są jakieś takie krótkawe, <laughs> mam wrażenie. Znaczy no pewnie takie ma być, bo to nie jest jakiś materiał, który miałby się skurczyć, ale Chociaż wiecie, ta długość jest ok, więc nie wygląda, jakby ona była przykrótka i ogólnie <laughs> za mała. Tutaj to na głowę też mogło być troszeczkę szersze, bo tak miałam wrażenie, że sobie troszeczkę makijaż ścieram z nosa, także przed pomalowaniem się będę musiała ją zakładać. No i tak nie wiem właśnie, czy bardziej, chociaż nie, bo to wtedy ta gumka będzie ciasna. Gdybym chciała ją w ten sposób nosić, także może o, może po prostu lekko tak i to wygląda lepiej chyba, nie? Niż takie. Bo jakoś mam wrażenie, że jak jest do tej długości, to wygląda troszeczkę, jakby ona była przykrótkie, jakby one były przykrótkie, nie wiem. Ale ogólnie jestem zadowolona, taka wiecie, koronkowa, ale zwykła w miarę. Bo to i ten czarny kolor to tak ani dużego dekoltu nie ma, to tak trochę uspokaja te koronki i nie jest jakaś przesadzona. To jest taki naprawdę fajny, ciężki materiał koronkowy. Także jestem z niej zadowolona, tak jak myślałam. No i ostatnia rzecz to jest sukienka z H&M-u. Tutaj wygląda w ten sposób. Bardzo lubię właśnie taką ciemną zieleń, rzadko można ją trafić. Czy w sklepach, czy w lumpkach, no ale no w sumie jak nie można trafić w sklepach, to <laughs> nic dziwnego, że później w lumpkach nie ma. Mało takiego koloru jest, przynajmniej mam takie wrażenie. Ona jest z działu dziecięcego na 1,46 m na 1,52 m. Ale powinna być ok, ja mam 1,60 m, ale myślę, że to będzie. I tak jak przykładałam ją do siebie w sklepie, to widzę, że te rękawy powinny być ok, dłuższe <laughs> niż w tym, także nie będzie problemu. Przymierzymy. Wydaje mi się, że ona była w 100% z bawełny, to jest taki dresowy materiał, dosyć cienki. Znaczy dosyć, no taki ani gruby, ani cienki. Może przesadziłam z tym, że jakiś super cienki, ale to nie jest też jakiś taki grubszy dres, bo to jest coś takiego pod spodem. Wam pokażę, jak ona wygląda pod spodem. Nie ma jakiegoś takiego, wiecie, grubszego. No i tak, mówiłam, w 100% bawełna, zgadza się. Także przymierzymy ją. Myślę, że to będzie fajna taka sukienka na co dzień. Mam nadzieję, że w nią wejdę, ale wiecie co, to jest taki luźny fason, powinnam wejść. Chyba że będę <laughs> miała problem. Nie, w sumie nie. Chciałam, że będę miała problem z głową <laughs> tutaj, żeby wsadzić, ale nie, będzie ok. Także zaraz sobie ją przymierzymy, zobaczymy, jak wygląda na mnie. Tutaj też, nie wiem właśnie, czy to jakoś da się przyprasować? Może, bo tu one tak trochę dziwnie odstają. Tutaj ta falbanka. No, zobaczymy. No, to w sumie jak tak wzięłam ręką, nawet ona się układa, także nie trzeba tego prasować. Najwyżej jakąś może pomoczę wodą i wtedy jakoś tak to ułożę, żeby aż tak bardzo nie odstawało. Także mierzymy. I tak ona wygląda. W sumie rękawki są dłuższe niż w tej poprzedniej sukience, także fajnie. Też nie jest jakaś za krótka. Taka zwykła, wiecie co, sukienka na co dzień fajnie mi się sprawdzi. Tutaj też jest ok, bo to jest bardzo elastyczne, także nawet wygodniej mi się zakładało na <laughs> twarz makijażu, że w sobie nie rozmazałam niż tą poprzednią sukienkę. Zwłaszcza też to jest taki materiał, którym by było chyba mniej widać, jakbym coś dotknęła. Z czarnym zawsze gorzej jest. Także no, ja jestem z niej zadowolona. No, ogólnie jestem zadowolona z tych zakupów. Jeszcze tylko, żeby na mamę wszystko dobrze pasowało. Te dwa płaszczyki. Wyglądowo się podobają, no ale wiadomo, że jeszcze to muszą przypasować, chociaż płaszcze to raczej nie są aż takie rzeczy jak jakieś sukienki dopasowane i tak dalej, że ciężko przypasować, także myślę, że też będzie zadowolona.
No to już całe moje zakupy. Jestem z nich naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Powiem Wam, że im mniej kupuję, bo też widzicie, że rzadziej nagrywam już na samym początku <laughs> nagrywania, tym jestem bardziej zadowolona, bo bardziej takie perełki wyszukuję, bo też już takich zwyklaków, które tak brałam, a okej, okej, to już też mam, wiecie, pełne szafy tutaj, <laughs> tutaj między innymi. Także już też nie chcę aż tak bardzo dużo. No i to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was też na mój Instagram w opisie. Ostatnio dłuższego czasu mało wrzucam, ale planuję zacząć bardziej regularnie tam coś wrzucać. No i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!